Dzień dobry, nazywam się Marek Matlok.
Witam, jestem Mateusz Armata.
Jestem nauczycielem fizyki i przez lata uczenia w tej szkole moi uczniowie wykonali mnóstwo eksperymentów. Chcieliśmy kilka z nich dzisiaj Państwu zaprezentować. Nazywamy je krótko zabawy z elektromagnetyzmem. Mamy tutaj źródło napięcia, podłączamy je do cewki. Cewka, jak widać, wciąga rdzeń ferromagnetyczny. Zróbmy doświadczenie jeszcze raz. Czyli prąd elektryczny wytwarza pole magnetyczne. Tym razem zobaczymy, jak pole magnetyczne zadziała na przewodnik, przez który puścimy prąd elektryczny. Puszczamy prąd. Przewodnik wychyla się w polu. Odwracamy magnes. Puszczamy prąd elektryczny. Ramka wychyla się w przeciwną stronę. Tak działa siła elektrodynamiczna. Żeby wykorzystać siłę elektromagnetyczną do budowy silnika, wystarczy bateria, przewodnik i magnes. Tak działa silnik elektryczny. Właśnie ta siła elektrodynamiczna go napędza. Oto przykład innego silniczka. No. I jeszcze jeden przykład prostego silniczka. Ciekawy przykład wykorzystania elektromagnetyzmu. Lewitator. Pole magnetyczne cewki przyciąga metalowy przedmiot. Układ sterowany jest poprzez fotorezystor oświetlony laserem. Dzięki temu możemy uzyskać stan równowagi pomiędzy siłą przyciągania pola magnetycznego a siłą grawitacji. Kolejny ciekawy przykład wykorzystania elektromagnetyzmu. Działko elektromagnetyczne. Bateria kondensatorów posłuży nam do wygenerowania szybkiego impulsu prądowego. Cewka, lufa, ładujemy.
A widziałeś mojego starego?
Ładujemy baterię kondensatorów. Teraz działko jest gotowe do strzału. Drugi strzał. Wykorzystując magnesy i cewki, możemy poprzez zjawisko indukcji elektromagnetycznej wygenerować prąd elektryczny, czego efektem jest świecenie.